Ania, wiesz, co wydarzyło się 22 lata temu?
Nie?
Przed dzień Dnia Dziecka?
Nieprawdopodobne pytanie i wielka atmosfera, tutaj narasta napięcie. Piotrze, powiedz, bo nie wiem.
Francja przegrała z Senegalem na pierwszym meczu Mistrzostw Świata w Korei i Japonii.
Piotrze, jak ty to możesz pamiętać?
No właśnie, to jest moje wspomnienie z jednego z dni dziecka, które obchodziłem.
Wow. Moi mili, Piotr tutaj nam przedstawił perspektywę jakże odległą, pamiętał bardzo dobrze, co się wydarzyło przed jednym z dni dziecka w jego życiu i my też z okazji Dnia Dziecka dzisiaj porozmawiamy troszkę o przeszłości, o teraźniejszości, o byciu dzieckiem i o tym, czy w ogóle bycie dzieckiem jest fajne.
Ja w ogóle mogę dodać tutaj, że pamiętam, że właśnie tego dnia wraz z rodzicami i z bratem pojechaliśmy do Skoczowa i ja miałem duży problem, żeby ten mecz inauguracyjny zobaczyć. Niestety nie zobaczyłem go w całości, ale już w Dniu Dziecka, czyli w sobotę wtedy, już oglądałem te mecze. Mało tego, Niemcy rozgromiły Arabię Saudyjską wtedy 8-0, więc już wtedy czułem, że to będą świetne, niepowtarzalne mistrzostwa.
Czy to jest twoje najfajniejsze wspomnienie z dzieciństwa, czy może coś innego z nim konkuruje?
Nie no, tych wspomnień z dzieciństwa jest znacznie więcej, tym bardziej, że to z 2002 roku to już taki troszeczkę bardziej nastolatek niż dziecko, ale co pamiętam? Na przykład pamiętam, że graliśmy w piłkę na boisku, którego dzisiaj już nie ma. Pamiętam wycieczki w góry z rodzicami i z bratem. Pamiętam rzecz, za którą teraz po prostu cały internet się ze mnie będzie śmiał. Pamiętam Disco Polo Live w sobotę i Disco Relax w niedzielę rano. Tak więc pamiętam dużo rzeczy, bajki Disneya, grę w szachy z dziadkiem, dużo fajnych wspomnień mam.
Ale to teraz nostalgicznie i uroczo zabrzmiało, nic tylko się cofać w czasie.
No, bo lata 90. były super, co nie?
Były bardzo fajne.
Jakbyś miała wybrać, wolałabyś być dzieckiem teraz, czy tak jak byłaś kiedyś w tych latach?
Tak jak byłam kiedyś, Piotrze, tak jak byłam kiedyś, bo nie był...
Czemu? Co złego w byciu dzieckiem dzisiaj?
Wszystko, wszystko. Fokus rodziców totalny na dziecku, co ma oczywiście dobre strony, wspieramy rozwój, wiemy więcej, wiemy mnóstwo o niedomaganiach, o zdrowiu, wiemy jak nosić dziecko, żeby nie miało wad postawy, wszystko wiemy, Piotrze, jak karmić, żeby było hiperinteligentne, ale nie wiemy, jak z dzieckiem po prostu być. A kiedyś było tak, że się i było, i atmosfera domowa była jakaś taka trochę luźniejsza, nie było tego internetu w każdym zakątku, z mnóstwem informacji. Telewizor w moim domu na przykład nie był w ogóle pierwszoplanowy. Mega dużo wolności, czasu, kreatywnie spędzonego. Plastelinę pamiętam i ciastolinę Play-Doh, jak byłam mała. Po prostu robiłam z tej ciastoliny wszystko, to była jedna z moich ulubionych aktywności. Bieganie w ogródku, bieganie po polach u dziadków w Kozakowicach. To był taki czas, w którym ja miałam dużo czasu.
A teraz dzieci nie mają dzisiaj dzieci dużo czasu, Piotrze.
Czyli miałaś coś, czego nie ma. Ale ile mają fajnych aktywności, tutaj wiesz, idą popływać, tu idą na konie, tu idą na pierwszy trening, drugi trening, później może iść na zajęcia dodatkowe z angielskiego, z polskiego, taniec, jeden, drugi, piąty.
No,
Cóż za ogrom po prostu aktywności.
tak, ale wbijać gwoździe w deski to już z dziadkami nie mają czasu. Obserwować pęknięć w murze też raczej kontemplować nie będą, bo to arcynudne, tu się nie zmienia raczej krajobraz. Samolotu wypatrywać na niebie jako zjawiska niezwykłego nad własnym domem też nie będą, no bo to raczej normalne, że latają sobie na wakacje z rodzicami, albo przynajmniej odbywają arcyciekawe wycieczki zagraniczne ze szkoły. No i raczej w piłkę grać nie będą po szkole, bo tam jest jeszcze mnóstwo innych zajęć dodatkowych. Pragnę zaznaczyć, że ja też chodziłam na zajęcia dodatkowe, ale mimo wszystko miałam czas, żeby z rodzicami porozmawiać, nawet jako taki mały bobas, który przychodził gdzieś z przedszkola i mówił, co się zdarzyło, no to byłam wysłuchiwana. A teraz często widzę, nie chcę narzekać jakoś tak jak stara baba, chociaż już mi tam czasem z tym narzekaniem blisko do 80-letniego starca, ale teraz widzę dzieci dwuletnie w autobusie, w samochodzie, z telefonem w ręce, żeby nie przeszkadzały, scrollujące po prostu w tempie ekspres jakiś strumień informacji.
Boli.
No boli, bo to jest mały człowiek, który się rozwija, ma chłonąć świat, ma się wgapiać we wszystko, co widzi, ma być ciekawy, ma rozmawiać, poszukiwać odpowiedzi na różne pytania, patrzeć pod nogi, patrzeć do góry, skupiać się na kwiatkach, pszczołach, psach, owadach i innych wszystkich dziwnych stworzeniach, a on się wgapia w telefon, Piotrze.
No było prościej, trzeba sobie to powiedzieć.
Było prościej.
Było, z tej perspektywy było prościej. Było, myślę, mniej opcji, może było ciężej, może było mniej kolorowo, ale jak tak sobie przypomnę, to moje dzieciństwo to mimo czasem właśnie tej mniejszej liczby kolorów, to wtedy dla małego Piotrusia on był pełen kolorów, ten świat.
Tak, Piotrze, i czy ty widziałeś, jakie współcześnie bajki oglądają dzieci, bajki animowane?
Na szczęście nie.
No bo jak mi się zdarzyło z takimi moimi młodszymi znajomymi coś oglądać, to to jest naprawdę niefajne. A czasy, przepraszam bardzo, Kubusia Puchatka odeszły w zapomnienie, bo jak ja sobie żartuję z Kłapouchego, to moje dzieci nie wiedzą, kto to był. W sensie moje dzieci, moi uczniowie, prawie już dorośli młodzi ludzie, ja tak mówię, to jest bardzo nieładne, wiem, ale to wynika z sympatii.
No nie wiedzą, no kurczę, te bajki, które oglądaliśmy my w latach 90. miały w sobie to coś. I od czasu do czasu też jeszcze do nich chętnie wrócę. Te wszelkie platformy streamingowe, które nie zawsze są dobre, tutaj dają coś dobrego, bo można naprawdę fajne rzeczy sobie też przypomnieć, a przy okazji jakiś aspekt edukacyjny, bo można sobie je włączyć w języku obcym, w języku angielskim i łączymy przyjemne z pożytecznym.
A i owszem, a ja mam takie ważne, wielkie pytanie, panie Piotrze, co pan ma w sobie jeszcze z dziecka?
Myślę, że nie skłamię, jeśli powiem zachwyt nad zwykłymi rzeczami.
Wow.
Na co nie mam?
No masz, masz i masz radość taką piękną też.
Tak, wydaje mi się, że to mi wychodzi całkiem dobrze, żeby się cieszyć z małych rzeczy, z prostych rzeczy, zaskoczyć się czymś, czyli chyba nie jest ze mną tak źle i to bardzo mocno pomaga. Powiem więcej, przez jakiś czas, myślę, że był to czas właśnie studiów, może po studiach, tego dziecka było mniej, na pewno go było mniej, no bo wiesz, jesteśmy już dorośli i trzeba się skupić na tym dorosłym życiu, ale od jakiegoś czasu znowu zaczynam się tego uczyć, czy regularnie sobie o tym przypominam, regularnie się tego uczę i pomaga to w codzienności, żeby rzeczywiście znowu umieć się zatrzymać, umieć troszeczkę zwolnić, tak jak to dziecko. A ty co masz z dzieci? Z dziecka?
Ja mam z dziecka nadwrażliwość.
To dobrze czy źle?
To często źle, bo trzeba nad nią panować. Aczkolwiek uczę się ją oswajać. Mam z dziecka egzaltację, nadmierny zachwyt i zbytnią emocjonalność, ale jakby nie widać tego, mam nadzieję, w wielu sytuacjach w życiu profesjonalnym. Mam ufność dziecka, nie zawsze oczywiście, ale kiedy kogoś lubię, no to za późno stawiam granice. Jestem jak dziecko, które tak jakby trochę zbyt szczere jest w kontaktach z ludźmi.
A czuję, że te rzeczy, o których wspomniałaś, te kwestie, to dobrze, że je mamy, czy tak raczej powinniśmy sobie je ograniczyć?
Ja myślę, że dorastający młody człowiek, w ogóle młody dorosły, powinien się uczyć, co z dziecka warto zostawić i pielęgnować, a nad czym trzeba pracować. I te moje cechy dziecięce, jeszcze jedną jest poszukiwanie własnej wartości w oczach drugiego człowieka, co już w ogóle jest arcyniedojrzałe, ale mi zostało z przedszkola, to to są rzeczy do ciężkiej pracy, ważnej pracy. Bo to, co z dziecka pięknego wymieniłeś ty, Piotrze, a to, co z dziecka trudnego wymieniłam ja, bo to nam odbiera też wolność w dorosłym życiu.
Niewątpliwie. Ale z drugiej strony też są kwestie, z którymi powinniśmy walczyć i powinniśmy, może walczyć to takie, może za daleko to idzie, ale które powinniśmy się starać ograniczać, tak? Czyli przechodząc do tego dorosłego życia, może powinniśmy z czegoś rezygnować bardziej.
Tak, zobaczyć dziecko w sobie, zobaczyć, co jest takie moje, a już być nie powinno, czemu bym chciała podziękować, co bym chciała zostawić, co chcę uszanować w tym wewnętrznym dziecku. Jeżeli ono czegoś nie dostało, to po prostu to powiedzieć, spróbować nie szukać nagle wszystkiego, co by to wewnętrzne dziecko miało zaspokoić, naprawić, uporządkować. Ono zawsze z nami będzie, jak mówią psychologowie, ale warto zauważyć, że to są już drzwi zamknięte. Zobaczyć na siebie jak na przykład na małego Piotra, na małą Anię, którzy mają 3 czy 5 lat i coś tam im gdzieś nie wyszło albo czegoś jest za dużo i powiedzieć: widzę cię, rozumiem cię, ale ja już dzisiaj zrobiłabym, zrobiłbym inaczej.
Jako dziecko pamiętam też, że chyba naturalne to było, że kiedy coś nie wyszło albo zrobiło się coś źle, no to mówiłem, no, że to nie ja, To tamten drugi, to może brat, to nie moja wina, czyli starałem się szukać jakichś usprawiedliwień, wymówek i to jest rzecz, której powinniśmy się oduczać, wkraczając w dorosłe życie, czyli jednak brać to, co złe zrobimy, to, co nam nie wyjdzie na klatę, tak? Umieć powiedzieć, że zawaliłem, że coś mi nie wyszło, ale z drugiej strony, bo to jest taki ciekawy mechanizm, nawet jeżeli ja potrafię przyznać się do błędu i przepracowałem sobie to już jako dorosły człowiek i nie szukam winy w ludziach, nie szukam winy w okolicznościach, ale jednak też dostrzegam to, że w czymś po prostu mogę być słaby, coś po prostu może mi nie wyjść i kiedy przed drugim dorosłym, w naszym wypadku może przed kolegą z pracy, przed dyrekcją albo przed nastolatkiem stanę i to powiem, to fajnie, kiedy z drugiej strony też nie ma, wiesz, tego gaszenia ciebie już całkiem jak peta, tylko też ta druga strona potrafi się dorośle zachować, czyli umieć przyjąć czyjąś porażkę, a nie piętnować jej, a nie pokazywać jeszcze bardziej palcem, no i nie krzywdzić też w ten sposób, bo z jednej strony fajnie, kiedy uczymy się dojrzewając przyznania do błędu, do porażki, a z drugiej strony fajnie, kiedy też jako dorośli uczymy się w jakiś sposób akceptacji i docenienia tego, że ktoś rzeczywiście potrafi się przed nami do swojej porażki przyznać.
Tak, Piotrze, i myślę, że też dorosłość to jest umiejętność ponoszenia odpowiedzialności za własne działania, czego dziecku brakuje.
Prawda. Aniu, ja tak chciałbym wrócić jeszcze do tej kwestii lat 90., kiedy byliśmy małymi dziećmi. Gdybyś mogła wrócić, wolałabyś wrócić do czasów dziecięcych, czy nieco późniejszych, nastoletnich, tych na studiach?
Chyba dziecięcych, takich przedprzedszkolnych.
Serio?
Te były najsympatyczniejsze. Ja tam byłam bardzo autentycznym człowiekiem. Dopiero w konfrontacji ze światem zewnętrznym coś się we mnie popsuło, więc tak, a potem bym tak wycięła, zmodyfikowała, przeżyła swoje życie jeszcze raz. Od wczesnej podstawowy aż po szkołę średnią.
Zaskoczyłaś mnie, bo ja mimo, że mam bardzo fajne wspomnienia z dzieciństwa, o czym też wspomniałem, to gdybym miał możliwość wybrać jeden z okresów, do którego byłoby mi dane wrócić, byłby to tylko jeden okres, to na 100% nie byłoby to dzieciństwo, mimo że było fajne, mimo że było piękne, na 100% wybrałbym, myślę, końcówkę szkoły średniej, może początek studiów jako ten etap, który bardzo chciałbym jeszcze raz przeżyć, bo był w porównaniu z dzieciństwem zupełnie inny, dużo bardziej szalony i dla mnie jeszcze piękniejszy, choć pewnie ta łezka bardziej kręci się na wspomnienia, które przytoczyłem na początku. To ta szkoła średnia i studia miały w sobie to coś.
To ja bym je przeżyła jeszcze raz z innej przyczyny, dlatego że byłam zbyt dojrzała, dla siebie za surowa i za mało sobie poszalałam w życiu.
Aha, czyli byś chciała po prostu te Ze smyczy troszeczkę się uwolnić jeszcze.
Tak, i to na dodatek swojej własnej.
O właśnie.
Wiem, jakie przekonania bym miała zgoła odmienne od tych wtedy, kim bym była, co bym robiła. Także byłoby inaczej, Piotrze.
A nie czujesz, że nawet gdyby było inaczej, to i tak wylądowałabyś w tym samym miejscu, w tym samym momencie, gdzie jesteś, tylko po prostu nieco inną ścieżką?
Myślę, że tak, bo to jest rzecz, którą bardzo chciałam osiągnąć i którą lubię, tylko że może ja bym była wtedy bardziej wolnym, nieskrępowanym dziwnymi rzeczami i nie żałującym tak wielu rzeczy młodym człowiekiem.
Jutro sobota, jutro 1 czerwca. Będzie świętowanie?
Chyba nie. Wyrosłam trochę ze świętowania.
No nie gadaj.
Ty wiesz, Piotr, że ja jestem człowiek codzienny, że ja jestem człowiek zwyczajny, że ja nie dorosłam do wielkich momentów, że tutaj, wiesz, ten mój sentymentalizm, on jest taki trochę inny niż te wielkie romantyczne gesty, więc świętowania nie będzie.
Wiem, mówiliśmy już o tym. Jakaś beztroska chociaż większa niż zwykle?
Ale beztroska będzie, zajmę się swoją małą wewnętrzną Anią tak, żeby była szczęśliwa.
O, i tak myślę, że nasi słuchacze też mogliby zrobić, nie?
Mogliby, bo to nie jest wstyd obchodzić Dzień Dziecka. Nie ma co się śpieszyć do dorosłości, ona i tak przyjdzie.
Na szczęście.
Ale warto się do niej troszkę przygotować.
A przy okazji zachęcamy też Was jeszcze do tego, żeby przygotować się na odcinek, o którym mówiliśmy w zeszłym tygodniu, czyli na wywiad z Olą Cieślar. Bardzo ciekawy, mamy nadzieję, że będzie się Wam również podobał, bo wiele ciekawych treści tam się pojawi.
Dziękujemy Wam za to, że byliście z nami. Zachęcamy do komentowania, dzielenia się swoimi impresjami na temat Dnia Dziecka, bycia dzieckiem, co w tym jest fajnego, co w tym jest niefajnego i mamy nadzieję, że będziemy w kontakcie.